Witam serdecznie. Chciałem Wam przedstawić, jak to ładnie widać, ładnie widać. Chciałem Wam przedstawić, jak zrobić, kiedy pszczoły nam pobudowały taki plaster. Ja go odciąłem, tak? U góry miałem mateczniki, a one mi pobudowały na dole takie coś, to jest miodówka, tak? Typowa miodówka. Co ja robię z takim plasterkiem? Mianowicie, ja sobie tutaj tak go o przykroję. Reszta pójdzie do gara, wiadomo. Ja sobie przykroję tą górę na równo. Tu sobie ją przypasuję. Tu sobie coś przygniotę tak o, ten dół. Tak, żebym widział, gdzie to jest. Oderwę. Odgniotłem w tym momencie tą krawędź, ten kant. Tu po środku było bardziej widać. W tym momencie ten krawędź, ten kant był gdzieś tu. Robię tu troszeczkę zapasu. Tak, to nie musi być też idealnie prosto. Widać, plasterek zrobił idealnie. I montuję ten kawałeczek do naszej rameczki. Oj, trochę za wąsko to wyszło. Czasem mi się lepiej ukroi, wiadomo, nie wszystko się robi z miarą, to nie apteka. Ale jako tako to musi nam tutaj wejść, żeby tego plastra nie zniszczyć. Trochę tu może o uklepać, tak. Tak. O. W tym momencie, jak takie coś podłożymy do rodzinki jakieś, to on elegancko, o, teraz się montował. I on ma się trzymać tak lekko, on nie musi być niczym ściśnięty czy coś takiego. Podkładanie jakichś patyczków i tak dalej to nie jest dobry pomysł, on ma się po prostu tutaj wmontować, tak? Ewentualnie możemy ten dół tu spróbować, gdzie nam ładnie dolega, tak o, ręczkami trochę przykleić. Tą górę też możemy tak zrobić, o. Tak jak słońce nam chwilę ten plasterek nagrzeje, to możemy tu spróbować go trochę, o tak, tak, tą powierzchnię zrobić. W momencie, kiedy ja to teraz włożę do pszczół gdzieś, one już ten plaster świetnie zrobią, tak? One go już poprawią, naprawią. One zrobią, że ten plaster będzie nam się trzymał. Nawet, o, widzicie, mamy taki jakiś tu skrawek. Możemy tym skrawkiem tak na słońcu możemy nawet podtrzymać. Gdzieś na blasze. I wtedy ten kawałek nam się zrobi klejący, tak? Jak tak na słońce go wystawimy. Jesteśmy w stanie sobie tą ramkę, o, tu gdzieś cokolwiek jakoś tak przykleić. Tu mamy coś, o, się zrobiło mięciutkie. Tak. Tu możemy, jesteśmy w stanie sobie z dołu coś przykleić, o, przyklajstrować. Tak. Tu mi się dzieje, o.
Troszeczkę na słoneczku coś leży, to zaraz taki świeży wosk się robi klejący, tak? I możemy w ten sposób sobie tu rameczkę, o, jakoś podoklejać, a te pszczoły to sobie już to świetnie poradzą z tym. Słuchajcie, ja tak robiłem wielokrotnie, że jak porobiły mi gdzieś plasterek taki, co się sknocił tak jakby, bo nie był od razu na ramce, to dzięki temu, że ja mam teraz te połówki, to ja mogę sobie to jakoś, o, poprzylepiać i elegancko, tak? Tu trochę przylepiłem, tu i voilà, plaster się trzyma. Teraz włożymy to do pszczół, nieważne sobie, no trutówy bym nie ratował, nie? Ale tutaj mi zrobiły taką jakby miodówkę. No i po prostu ja to włożę do tych pszczół, pszczoły to ogarną, zaczną budować dalej i wszyscy będziemy zadowoleni, tak? I to było to wszystko i życzę miłego dnia. Jeśli po prostu robią nam tak pszczółówkę gdzieś, no to ja pokazałem to na przykładzie tego plasterka, ale jeśli robią gdzieś pszczółówkę, to warto, jeśli to już się mieści góra-dół w naszym tym skrawku ramki, no to wtedy warto dociąć i wtedy tak wcisnąć i wtedy ta ramka ma sens, bo te pszczoły nie zniszczyły swojej pracy w tym momencie, tak? My nie zniszczyliśmy ich pracy. I to było to wszystko i życzę